No to witajcie, akwaryści, Rafał Kozora z tej strony. Tak, wiem, na pewno nie tego oczekiwaliście po tym filmie. Na pewno, znaczy wiem, że czekaliście na Malawi. Są odbicia, będą odbicia, nic nie poradzimy. Czekaliście na Malawi, miało być Malawi i tak będzie Malawi, natomiast jak po tytule filmu już widzicie, będzie taka niecodzienna sytuacja, czyli likwidacja Malawi. No tak, likwidacja. Tutaj smutna buźka powinna się wyświetlić na ekranie. Likwidacja przygotowana kastra chyba 80-litrowa, do tego kubły z marketu budowlanego, 15-litrowe, głównie na piach, dlatego że ryby same pójdą do innego baniaka. No a niestety, słuchajcie, zawsze jest taka chwila, że albo zbiornik likwidujemy z tych czy z innych powodów, albo go resetujemy. Ja resetu tutaj nie chciałem, znaczy on nie był potrzebny, natomiast no, likwidacja chwilowa jest niestety potrzebna, dlatego że od jutra wchodzi mi ekipa, która mi tą podłogę, którą tu widzicie, będzie wymieniała, ponieważ mój pies zostawia na niej tyle brudnych łap i tyle sierści, że najwyższy czas to wymienić. Przy okazji będzie kuchnia do wymiany i tak dalej. Natomiast no, taki remont generalny, w związku z tym moje piękne pyszczaki, moje ukochane pyszczaki niestety będą musiały chwilowo zmienić swoje lokum. Mam na nie przygotowane w chwili obecnej 3 baniaki po 120 litrów, w związku z tym powinny się tam spokojnie przenieść. Natomiast najgorsza operacja, największa to będzie jaka? To będzie zabranie tych wszystkich dużych kamieni, wyłożenie ich do kastry. Pewnie sztuka po sztuce będę je wynosił na taras. Po czym woda musi się odfiltrować po wyjęciu częściowo kamieni. Jak się odfiltruje, oczyści, to będę dopiero łapał ryby. Słuchajcie, dopiero jak wyjmę wszystkie kamienie, mam zamiar łapać ryby. Mam nadzieję natomiast, że nie będę miał jakichś strat przy tym, ale różnie, naprawdę różnie bywa. W związku z tym no, wolałbym uniknąć to jakichś porażek. Postaram się tak podzielić, że młode, które tutaj wszędzie widzicie, których pewnie jak zdejmę te kamienie, będzie ich jeszcze więcej, żeby te młode po prostu poszły do innego akwarium, a te większe oczywiście do większego baniaka. Słuchajcie, no to nie będę Was zanudzał. Aha, na jak długo jest likwidacja? Likwidacja będzie na około tydzień. Ja mam zamiar zachować stąd jak najwięcej wody. Dodatkowo podłoże zrobić, żeby było mokre cały czas, żeby ono się nie kisiło, żeby ono nie gniło, z wodą. No i oczywiście ryby, żeby jakoś tam przeżyły. Natomiast wiecie, cała operacja z o, tutaj odbija się kuchnia, która jest do wymiany. No nie ma co pokazywać tak naprawdę. Są odbicia, to nie są typowe warunki kręcenia. W związku z tym niestety, jak widzicie, Malawi w tej formie, na tej podłodze widzicie po raz ostatni.
No a czy będzie w tym samym miejscu? Tak, ten zbiornik będzie po zmianach w tym samym miejscu. Natomiast zobaczcie, jaki mam plan. Tutaj, przepraszam Was za bałagan cały, ale to jest w trakcie przygotowania do remontu. Tutaj mamy biblioteczkę, która ma 2,20 cm. Tej biblioteczki tutaj nie będzie. Tutaj Wam zdradzę taką małą tajemnicę. Tej biblioteczki tutaj nie będzie. Książki, które tutaj były, wyjechały w inne miejsce. I tutaj mam plan na akwarium. A jakie? No to Wam powiem za chwilę. No zobaczcie, moi drodzy, połowa, no nie wiem jaka połowa, 3/4 kamieni tak naprawdę wyjętych. Został jeden duży, drugi ten jeden z największych. Oczywiście największy problem był z tą olbrzymią skałą, która waży 20 kg. No jest puściutko. Całkowicie puściutko, natomiast woda jest całkowicie zmącona. Ryby co prawda widać, tylko dlatego, że jest ich dużo. No ale widzicie, że tych maluchów tutaj naprawdę jest sporo i będę musiał je wszystkie wyłapywać, poświęcić na nie sporo czasu, żeby one przeżyły, no bo wiecie, szkoda zwierzaków. Ale najpierw wyjmujemy kamienie do końca. Nie ruszamy na razie podłoża. Na pewno będę się pozbywał świderków, których mam zbyt dużo. Więc jeżeli chcecie świderki, odezwijcie się do mnie w komentarzu albo na maila rafal.kozera@akwarium.info.pl. Odłożę kilka setek świderków do innego pojemnika, tak żebyście mogli je sobie otrzymać za free. Jakoś się umówimy w Warszawie na odbiór. No dobra, działam dalej, moi drodzy. No to zobaczcie, nachytałem się, ale wszystkie skały wyjęte, zaraz sobie przejdziemy, zobaczycie, jak te skały wyglądają. A tutaj mamy, proszę bardzo, cała kastra, ja nie wiem, ona jest 120 litrów czy 80 litrów, cała kastra kamieni. Tak, one tutaj sobie będą teraz leżały do momentu, aż nie wrócą, no, w trochę innej zabudowie do Malawi, bo myślę, że wraz z tym, że będzie robiony taki reset akwarium, to myślę, że będzie na 100% zmiana aranżacja, bo się nie da dwa razy tego samego ułożyć tak samo. Także tutaj zmiana aranżacji będzie na 100%. Jaka będzie, zobaczymy za około tydzień, dwa, nie wcześniej. No ale myślę, że zrobię o tym kolejny film. Wierzcie czy nie wierzcie, moi drodzy, ryby złapane. Nie było to łatwe, są porozkładane po kubełkach. Z każdego kubełka tak naprawdę pójdą do jednego lub dwóch akwariów. Także było im wszystko dobrze, więc nie zwracajcie uwagi na to, że nie ma tutaj napowietrzenia. One zostały tutaj dopiero co wpuszczone. No i zaczynamy działać dalej. No mordęga straszna, tutaj się aktualnie zlewa do końca woda i akwarium idzie, uwaga, na taras. Tak, tam będzie musiało przeczekać. Bez ryb oczywiście, bo by się ugotowały na tarasie przy tej pogodzie, która jest. Natomiast idą sobie do fishroomu, tam gdzie są zbiorniki przygotowane specjalnie dla nich. No, zobaczcie, chwilę wpuszczone, a tutaj już zebra łapała powietrze. Najwyższy czas się nimi już zająć i to szybciutko.
No to widać, akwaryści, jak zapowiadałem, akwarium wraca do żywych, to znaczy już jesteśmy po remoncie. Jak widać, jest nowa ładna podłoga, nowe ściany, listwy i tak dalej. Oczywiście tutaj wszędzie jest jeszcze remont, są jeszcze przez to odbicia głosu i no niestety musimy na to nadzować, natomiast wiemy, że ryby nie mogą być w zbyt małych zbiornikach, w związku z tym no tutaj musimy zadbać o to, żeby to akwarium stanęło jak najszybciej. A co tam się w nim dzieje, moi drodzy? Przede wszystkim to w środku mamy jeszcze resztki piachu, resztki trochę wody, to będzie trzeba wszystko wyczyścić. I trochę zmieniam koncepcję, która będzie pod kamieniami. To znaczy do tej pory była to jedna płyta PVC 3 mm, tak jak tu widzicie, plus pianka spod akwarium. Ta pianka już nie wyglądała za dobrze, ja z niej rezygnuję całkowicie. Dokupiłem dwie płyty PVC. To są płyty 3 mm, standardowe, które możecie kupić w marketach budowlanych. Także ta płyta jest na tyle fajna, że ona jest miękka, ona jest dosyć plastyczna, nie jest ani za miękka, ani za twarda, no taka powiedzmy, że w sam raz. I swobodnie możemy na niej po prostu kłaść większe kamienie, kłaść większe głazy. W związku z tym ja mam plan taki, żeby praktycznie na całą szerokość baniaka, jak widzicie tutaj mamy 150 cm, te płyty mają po 100 cm, więc będzie trzeba je przyciąć. Można je przyciąć spokojnie nożem, natomiast chcę je wyłożyć po prostu na całym dnie, tak żeby móc swobodnie te kamienie po prostu na całym baniaku rozkładać. Tym bardziej, że aranżacja pewnie będzie troszkę inna, aniżeli ta, co była ostatnio. Powiedzmy, że tamta ostatnia mi się już trochę opatrzyła i może coś pokombinujemy z tymi kamieniami, żeby to zmienić. No dobrze, ale póki co, słuchajcie, muszę zadbać o to, żeby tutaj, tu gdzie jest ten piach, tu gdzie są jeszcze muszelki po świderkach, żeby to wszystko zniknęło, dlatego że nie chciałbym, żeby pod płytą znalazły się jakieś kamyczki, jakiś piasek, który po prostu uszkodziłby dno zbiornika. Nawet jeżeli będzie płyta PVC, no to lepiej zadbać o to, żeby pod tym podłożem nic nie było, aniżeli cokolwiek miałoby po prostu to szkło uszkodzić. Także biorę się za robotę. No tak, akwaryści, jak widzicie, wszystko jest wyczyszczone, plus płyty PVC leżą na dnie. Dlaczego lubię płyty PVC? Dlatego, że bardzo fajnie, bardzo łatwo się je obrabia. Tak naprawdę jest to banalnie proste. Nie wymaga żadnych specjalnych narzędzi ani niczego. Zresztą pokażę Wam to zaraz na filmiku, jak się w bardzo prosty sposób docina płyty PVC na określoną długość. Zaraz zobaczycie. I naprawdę podejrzewam, że będziecie zaskoczeni, że jest to aż tak proste. No dobra, moi drodzy, przede wszystkim co musimy zrobić najpierw, to zdjąć z płyty folię.
Folię albo naklejki wszystkie, które są. Na tym kawałku akurat widzę, że nie było żadnej folii. Nie, to powinna być. Tak, tutaj jest folia. Folia będzie nam przeszkadzała, w związku z tym zdejmujemy tą folię. Dobra, zdejmiemy ją za chwilę. A jak się w bardzo prosty sposób przycina? Zobaczcie. Chcę na całej długości przyciąć tą płytę. Tak naprawdę wiem, że potrzebuję przyciąć mniej więcej tyle. Więc nożem, zobaczcie, wchodzi to w bardzo prosty sposób. I wystarczy. Ponieważ wiadomo, że one nie muszą być równiutko. Wkładamy je do akwarium i po prostu na tą długość, zobaczcie, łamiemy. O, i tu jest ta folia, która się ukryła. Folię zdejmujemy. I tak naprawdę tak przygotowane płyty PVC można bez żadnego problemu od razu włożyć do akwarium, dlatego że one są w pełni sposób zabezpieczone, także tutaj, znaczy zabezpieczone przed jakimiś tam chemicznymi środkami. To jest czysty materiał, który w żaden sposób w wodzie nie ukrusza się. Płyty PVC tak naprawdę w żaden sposób nie utleniają się. Dla mnie to jest materiał idealny na tego typu podstawki, aczkolwiek niestety muszę zaznaczyć, wcale nie jest tani, bo taka płyta kosztuje około 40 zł. No i tym sposobem, moi drodzy, płyty PVC są położone na całej długości mojego zbiornika. Tutaj z przodu jest odrobina przerwy. Z boku tak samo. Widzicie? Po to, żeby tam piasek wszedł i żeby to się wszystko ładnie trzymało. Wiadomo, że z tyłu to nie musi być jakoś idealnie prosto, to kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Ja to w tym momencie po brzegach przypruszę piachem, po to, żeby przycisnąć trochę tą płytę PVC, dlatego że większe kamienie, które będziemy wkładać do baniaka, no jednak będziemy wkładać z wodą. To znaczy nie wyobrażam sobie włożenia tutaj 25-kilogramowego kamienia, a takie mam tutaj 3, w momencie, kiedy nie byłoby wody. Po prostu wyporność wody spowoduje to, że łatwiej mi będzie te kamienie włożyć tutaj do tego baniaka i tyle. No ale trzeba te płyty PVC przy okazji jakoś tam przytrzymać. Można to zrobić kamieniami, można to zrobić piachem. Ja to zrobię piachem plus jakimiś kamykami, żeby to było równo i wtedy dopiero będę zalewał baniak wodą. Jak widzicie, piach tutaj już jest, z drugiej strony też piach jest, po środku nie trzeba, bo tutaj pójdą kamienie. I teraz plan jest następujący. Wlewam wodę mniej więcej do połowy baniaka, nie dosypując więcej piachu jeszcze na razie. I chcę postawić dwa największe kamienie. Kiedy będzie już do połowy wyporność, wsadzić te kamienie i żeby po prostu one stanęły bezpośrednio na PVC. Co z piachem? No zaraz usłyszę, ty idioto, przecież one powinny być na piachu, przecież one powinny się tam dobrze trzymać, piach się ugniecie. Nie, moi drodzy, nie.
Dla nieświadomych chcę Wam powiedzieć, że w momencie, kiedy nawet będzie całe prawie akwarium zalane wodą, można nawet wsypać wtedy piach, pod warunkiem, że oczywiście, że jest czysty i on jak najbardziej ładnie się ułoży. W związku z tym wcale nie trzeba stosować jakiejś dziwnej zasady, która się utarła x lat temu, że najpierw usypujemy piach, robimy górki, ustawiamy kamienie, a dopiero potem zalewamy ten baniak wodą. Nie, tak się robi w aquascapingu, tak się robi, kiedy mamy posadzone rośliny. W przypadku zbiorników typowo afrykańskich, takich malawijskich, czy związanych z Tanganiką, czy z Ameryką Środkową, możemy ten piach sypać bezpośrednio już do akwarium, gdzie jest woda nalana. Zresztą tak naprawdę możemy to robić do każdego zbiornika. Ludzie tak wymieniają podłoża w swoich baniakach w trakcie jego funkcjonowania, także to nie stanowi żadnego problemu i naprawdę, jeżeli ktoś Wam powie nie, że absolutnie tak nie można tego robić, to plecie bzdury. A dlaczego, słuchajcie, PVC? Jeszcze jedna rzecz. Oprócz tego, że jest fajny w obróbce, to zasłania mi całą powierzchnię dna. Nawet jeżeli ryby się do czegoś dokopią, to dokopią się po prostu do czegoś białego na dnie, jednolitego i nie będzie tak raziło w oczy. Natomiast w przypadku, kiedy stosuje się te kratki jakieś łazienkowe, kratki podsufitowe i tak dalej, no to zwierzak wykopuje i co? I widzicie brzydką kratkę i tyle. Także nie po prostu ze względów estetycznych ja zdecydowanie preferuję właśnie spienione PVC i nie tylko ze względów estetycznych, ale też prostoty obsługi, prostoty przycinania i tak naprawdę dostępności, bo dostępne jest to, tak jak mówię, w każdym markecie budowlanym. Dlaczego nie czarne? Są kolorowe oczywiście płyty PVC, natomiast one o wiele droższe. Ja stosuję standardowe białe, wiem, że tutaj nie mam też żadnych dodatków chyba barwiących. W związku z tym stosowałem w poprzednich baniakach i było ok. Także no to co? Dolewamy wody, bierzemy się za największe kamienie i będziemy kminić z aranżacją, bo nie mam pojęcia, jak to tym razem ustawić. A chciałbym trochę inaczej. No to moi drodzy, jak widzicie, woda się leje bezpośrednio z łazienki. Jest to ciepła woda, od razu zaznaczam, nie jest to lodowata typowa woda, żeby... O co chodzi? Chodzi o to, żeby to akwarium po prostu szybciej mogło zadziałać, żeby się nie ogrzewało przez 24 godziny. I jak widzicie, dwa kamyczki, które przytrzymują tak pro forma PVC. Piachu trochę z boku nasypanego, który się ładnie trzyma, a ja co? Ja idę dalej sypać, dalej płukać piach, który mam, który wykorzystywałem wcześniej. No i zabawy ciąg dalszy, zaczynać trzeba dalej. Moi drodzy, patrzcie, pierwsze kamienie ułożone, słabo widać, kurczę, bo te odbicia są, nic nie poradzę, ale powiem Wam, co zastosowałem trochę innego niż ostatnio, to znaczy te duże kamienie zostały podkładki, tak jak widać tutaj.
Potem wieczorem Wam zrobię lepiej film, to będzie lepiej widać. Znaczy, co to daje? Daje to to, że po prostu kamienie będą wyżej. Wyżej względem piachu, jak się zasypie, to to będzie zupełnie to inaczej wyglądało. No nic teraz nie widać, będzie wieczór, włączę oświetlenie, posprzątam, myślę, że będzie już widać trochę więcej. Ale zmiana aranżacyjna jest taka, że ten kamień, który był tutaj, zostaje. No nic nie widać, kurczę. Natomiast trochę przearanżowałem jakby całość, pewnie tych kamieni będzie też mniej docelowo, ale zobaczymy. Widać, wiem, że są odbicia, wiem, że tego nie widać. Natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że wszystko jest ułożone. W tym momencie w akwarium wylądowało ponad 200 litrów wody od ryb, które teraz są aktualnie w kubełkach. Woda jest oczywiście maksymalnie mętna w chwili obecnej. Uruchomione są na świeżo filtry. Znaczy uruchomiony jest ten filtr, który pracował w tamtym baniaku jednym. Także tutaj unosi się kupa syfku. Czekamy, aż to się wszystko wyklaruje. Dodatkowo dojdzie do tego uzdatniacz z Seachem Stability. No i niestety ryby, ponieważ są w kubełkach w chwili obecnej 15-litrowych, 5, będą musiały za chwilę wylądować w tym baniaku jeszcze wieczorem. Mam nadzieję, że taki reset i taka przeprowadzka nie spowoduje jakichś tam strat. Znaczy spodziewam się, że będą straty, bo już widzę, że coś się dzieje nie tak z samcem zebry i z jednym klejnosem, ale to najwyżej one zostaną na kwarantannie, no zobaczymy. Dzisiaj wieczorkiem, bo teraz czekam, aż woda się przefiltruje, wieczorkiem polecę sobie po rybki, przyniosę je tutaj i mam nadzieję, że jak wyczyszczę wszystko, nakręcę Wam film, na którym nie będzie widać żadnych odbić, bo to, co wygląda teraz, to jest straszne i po prostu aż słabo się prezentuje. Także dla Was to jest minutka, dwie, dla mnie parę godzin, ale wtedy usiądziemy na spokojnie, wpuścimy ryby, zobaczymy, jak wygląda woda i porozmawiamy sobie w ogóle o resetach takich zbiorników. No dobrze, moi drodzy, skończyliśmy. Operacji była masa, tak naprawdę przy tym było trochę problemów, dlatego że przekładałem kamienie z miejsca na miejsce, natomiast wymyśliłem sobie zupełnie inny aranż. To znaczy tak jak zobaczycie, oczywiście woda jest mętna, tego nie będzie za dobrze widać, ale mam nadzieję, że już w najbliższych dniach ta woda będzie wyklarowana pięknie i będzie ten zbiornik prezentował się zupełnie inaczej. Słuchajcie, zrezygnowałem z kamienia, który był tutaj na środku, to znaczy zrezygnowałem tak naprawdę z kamienia, który był na środku, przeniosłem go na lewo. I tak jak Wam pokazywałem wcześniej, ten kamień, on wcześniej był, tylko był praktycznie zakopany do połowy w piachu, jest w tym momencie na podwyższeniu z kilku kamieni. I tak samo ten kamień, który tutaj widzicie, ten taki płaski, pochylony, on również jest uniesiony. Tutaj widać to skupisko kamieni, które jest na dole.
W takim lekkim nieładzie. Co chciałem osiągnąć? Osiągnąć chciałem to, żeby to wyglądało jak najbardziej na naturalne rumowisko takie skalne. To znaczy na całkowite takie dno jeziora. A tamten kamień, który był na środku, tak naprawdę lekko mi to wszystko burzył, bo no nie wyglądało to naturalnie, wyglądało tak, jakby ten kamień był specjalnie postawiony na środku właśnie w celach aranżacyjnych i oczywiście tak było. Natomiast tego efektu chciałem uniknąć, wolałem, żeby tu był po lewej stronie w tym momencie i żeby jakby zasłaniał część sprzętu, który tu w tym akwarium funkcjonuje. W tym momencie podłączona jest tutaj tylko filtracja w postaci Turbo 2000 z watą filtracyjną Aquaela, znaczy Aquael Turbo 2000 oraz kubełek Tetry, czyli ten EX1400 bodajże. Tam jest ceramika i gąbki, natomiast podłączony będzie do tego ten jeszcze kubeł, który doskonale znacie, który był dwa razy na reklamacji, wrócił z reklamacji, daję mu trzecią szansę. W związku z tym zobaczymy, jak się będzie sprawował, natomiast będzie miał zupełnie inne wkłady filtracyjne w tym momencie niż miał je poprzednio. No i przede wszystkim najważniejsze pytanie, Rafał, dlaczego wpuściłeś już ryby? Dlaczego to już zrobiłeś? Przecież to jest za wcześnie, to jest świeżo założony zbiornik. Tak nie powinno być. Zgadzam się z Wami w pełni. Tak właśnie nie powinno być. To znaczy, niestety to był reset związany z remontem, który był w domu. Ryby, które się tutaj znajdują w tym momencie, były w mniejszych baniakach. No i niestety powiem Wam tak, mniejszy baniak, mimo to, że miał po 3 filtry nawet w jednym akwarium, spowodował to, że ryby zaczęły się zabijać. Zginął jeden samiec Labidochromis caereuleus, czyli yellow. Zginął ten wielki agresor, samiec zebry. I tak naprawdę padł dzisiaj, który został stłuczony, a tłukł się z samcem Sokolofi, który również, on w tym momencie jest na kwarantannie, ponieważ on nie nadaje się do tego, żeby pływać z innymi rybami. Strasznie się stłukły. Dziwne, że samiec zebry taki był poturbowany. I to, że się pozbyłem wcześniej dwóch samców, jeden padł, a drugiego się pozbyłem, to był mój błąd. Gdybym, no nie przewidziałem, że będę remont podłogi robił. Ale tak naprawdę obecnie poszukuję samca zebry. Więc jeżeli ktoś ma dużego samca zebry na zbyciu, bardzo chętnie przygarnę. W rdzawych nie ma kompletnie żadnych strat, w Maingano nie ma strat. Doszły te Maingano, które były właśnie od tego jednego youtubera z Puław. No i zostały 3 sokolofy, czy 4 w tym baniaku i więcej ich nie przewiduję. Brakuje niebieskiego, tak. Brakuje niebieskiego, natomiast wymyśliłem sobie, że przy okazji tej zmiany, lekkiej zmiany też obsady, pomyślałem, że zainwestuję właśnie w Maingano.
Czyli Melanochromis cyanorhabdos. Myślę, że dokupię, jak mi się uda znaleźć trochę ich większych i myślę, że one będą się fajnie komponowały w tym baniaku, aczkolwiek zobaczymy jeszcze. No i zostały oczywiście Labidochromis caeruleus, czyli yellowy, aczkolwiek no, w tym baniaku no, nie ma takiego już przerybienia, jakie ja lubię, plus, ale nie mogę też dać, nie przełożyłem wszystkich ryb, dlatego że działa tylko jeden filtr. Natomiast myślę, że zainwestuję więcej po prostu w niebieskie ryby, w większe ryby, które tutaj będą się ładnie prezentowały. Natomiast to i taki świeży baniak, on jest co prawda na prawie całej butli, nie prawie, a na całej butli Seachem Stability, który mam nadzieję zaszczepi mi tutaj wszystko, dlatego że podłoże tu też jest jałowe, ja musiałem je wypłukać, w związku z tym te bakterie, które znajdowały się w podłożu, niestety też padły. W związku z tym trzeba było dać taką porządną dawkę Seachema. Dostały Stability, oczywiście stare wkłady w filtrze kubełkowym. No i mam nadzieję, że w ciągu tygodnia to jakoś pociągnie, jeżeli będę widział jakieś straty tak zwanego początkującego akwarysty, no to niestety będę się musiał liczyć z tym, że będzie trzeba ten zbiornik ratować. I tyle. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o reset. Napiszcie mi w komentarzu, czy taka aranżacja bardziej Wam się podoba, czy woleliście kamień na samym środku, czy jednak z boku Waszym zdaniem wygląda lepiej. Co myślicie? No moim zdaniem z boku wygląda lepiej, ale no wiadomo, że aranżacja w samym baniaku może się jeszcze zmienić parę razy. W związku z tym napiszcie mi, co Wy o tym sądzicie. Oczywiście to będzie wyglądało lepiej, jak ta woda będzie bardziej klarowna, więc mam nadzieję, że w następnym filmie już pokażę Wam ten baniak już jakby w ładniejszej krasie i mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnych problemów. Część ryb właśnie z tych puław trafiły tutaj, czyli tutaj trafił samczyk Aceingara, to był mój błąd, przełożony został przez przypadek. Po prostu byłem przekonany, że to jest rdzawy, a po ciemku niestety nie było widać, aczkolwiek no będzie musiał tutaj po prostu funkcjonować. No, jakieś tam lekkie urozmaicenie. Aha, czego nie przełożyłem, jakich ryb? Nie przełożyłem oprócz sokolofów, które jeszcze nie wszystkie przełożyłem, nie przełożyłem wszystkich rdzawych, nie przełożyłem również delfinka, czyli mori. Ale to się wiąże jakby jest inne podłoże tego. Ponieważ zwolniła mi się cała jedna ściana, mogę Wam zdradzić teraz, że mam w planie jeszcze jeden baniak z Malawi, trochę inaczej urządzony, na innym aranżu, innych kamieniach i trochę z inną specyfiką. Jak się domyślacie, chodzi mi o grupę Utaka i myślę, że właśnie Mori zasiliłoby tamten baniaczek, ale o tym dopiero za jakiś czas.
Także napiszcie, co sądzicie o aktualnym aranżu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Myślę, że będzie się zmieniał w trakcie, ale jeżeli macie jakieś sugestie, piszcie śmiało. Pozdrawiam i do następnej akwagadki.